Witajcie, ja jestem GromQ, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w The Settlers Dziedzictwo Królów. Więc bawimy się tutaj dalej. Dochodzą nam oddziały. Już nie musimy się martwić o to, że nam wszystko padnie zaraz.
Yes, master.
Ale ym, hmm, jakby to powiedzieć? Więcej. I rozbudujemy to. Nie mogę. Hmm. Serio nie mogę? Okej. Dobra, no to czekamy.
The day for clearing bills.
Jak ta budowa tego magazynu?
Taxes and wages are paid.
O, kończy się, super.
Ready, master.
I robimy targowisko. I mam nadzieję, że wtedy będę mógł handlować moim targowiskiem. I wtedy sobie dokupimy tego żelaza za to, za to, za to, za wszystko.
Ready, master. Enemies have assaulted a hero.
O, katedra.
Certainly.
Mm.
Why, certainly.
A, nie to, nie to. Yy, ry. Tu.
Yeah, uh, very well.
Yy.
Be gone!
Yes, upgrade completed.
No jeszcze tego mi brakło, żeby mi Erek poległ.
A trader starts his job at the marketplace.
No. Teraz tak. Talary, gliny, drewno, siarka, żelazo. Nie. Specjalnie mi włączyli kamień. No specjalnie, po prostu. Ech. A w tym momencie ja nie jestem tutaj w stanie nic zrobić. Bo to już są kopalnie rozbudowane na maksa w tym poziomie. I...
I really like staying here.
I, i, i... O, mały kamieniołom. Jak mam to...
I like it here.
A.
A nice place to go about your daily job.
E, miejsce pracy. Mhm. No super, ale ja chcę to ulepszyć. O, dopiero teraz załapało. Bo bez ulepszeń tu się nie obędzie. Niestety. W sumie i tak za chwilę będę miał problem. Bo pewnie ci zaatakują tych, ci zaatakują tych.
We're perfect for that. It's warming up again. Time to stack away the big coats. It's payday.
I lato. Dobra.
I did as you desired.
Um, to. Tutaj co by mi się przydało? No w sumie nie przyda mi się już z tego nic, bo zaraz się kończy, ale dobra, to rozbudujemy. Mm. Chata nam niepotrzebna, lepsza. Średnia odkrywka, no niech sobie będzie.
The building has been upgraded now.
O! Kamieniarza mogę ulepszyć. A nie! To mi je to, kamień.
Upgrade completed.
Więc w sumie to teraz już nie robimy nic. Musimy czekać, aż nam to wszystko uzbiera. Nie mógł mi tego po prostu dać, tych kamieni. Na co mnie kamieniołomy?
The building has been upgraded now.
Co tu jest?
I did as you desired.
A priest joins your service. The priests are not quite ready yet. There isn't sufficient food.
Okej. Gdzie? To je aż cztery? Serio? Ale będą grubi.
I really like staying here.
Ty.
Well, I think there must be a misunderstanding. I shouldn't really be here in the first place.
No też mi się tak wydaje.
With pleasure.
Hmm.
Yo.
Błagam, kamienie, kamienie. Nic nie będzie.
I wouldn't like anything better.
Aha, no tak, ty nie możesz zbierać. Hmm. E, Dario. Tu.
As you wish.
Your subordinates discovered a new...
How about using some of our taxes for building a couple of farms?
No nieźle, nieźle. Mm-hmm. Zwiększyć motywację, zwiększyć motywację wszystkich.
It's payday.
O! To jest fajne. Katedra. Mogę katedrę? Nie mogę. Hmm. Okej. To będziemy po prostu rzucać dzwony. No, armia nam rośnie, ale to jednak jest nadal za mało. No, piechurów z długimi mieczami nie porobię. Ale jestem geniusz. Nie mam tartaka nawet. Gdzie jest tartak? U.
Consider it done.
No.
I did as you desired.
Skrzynia po skarbie. Takie zabawne, haha. Okej, wy. Tu.
Yeah.
Consider it done.
Pyk.
Yeah, uh, very well.
Ale ty, jeden wyjątkowy, postawisz im tu chatkę.
Consider it done.
E, <laughs> Idą tu, szkolą się. O, wyszkoleni, super.
Yes, master.
No też się tak właśnie zastanawiałem. I, i, i tyle chyba. Dobra, mogę zwiększyć już szybkość, no bo mi to tam nie robi w sumie. <clears throat> Och, już mi trochę gardło siada.
Co bym tu jeszcze zrobił? Nic w sumie nie mogę, no. No kurczę, kurczę. A mogło być tak ciekawie i miało być tak pięknie, nie? To poulepszam wszystko, bo to się przyda w tym momencie.
Ready, master.
Dobra, to chyba zrobimy tak, że po prostu jak uzbieram jakąś większą armię, jeszcze kilka oddziałów sobie tam doślę.
The day for clearing bills. Taxes and wages are paid. Some of your settlers do not have a place to sleep.
Nie przerywaj mi. Jak sobie dorobię jeszcze kilka jakichś oddziałów lepszych, to do was wrócę, a na razie robimy
Eureka!
Nothing left.
cięcie.
Can I go then?
Więc papa. Okej, już jestem z wami i teraz tak, mamy taką wspaniałą armię i ruszymy, żeby odzyskać naszego pielgrzyma.
Don't worry.
Now you can show me what you've learned.
No, a tak mówi, mamy to gdzieś. A dalej, a dalej, a dalej, co byśmy mu, co byśmy mu tu mogli zrobić? Zaraz mu coś zrobimy, zobaczcie. O, i zaraz i powinien się zacząć podnosić. Właśnie. E, wcześniej było ich tu więcej, jakby. Hm. E, także...
For honor and glory.
Je, pielgrzym.
Charge!
Rozwalić mi tą rozwalić mi tę strażnicę w drobny mak. Już.
Terrify them!
No. A tutaj coś będzie?
It's warming up again. Time to stack away the big coats.
Chyba nic. Mm. A Dario? Jesteś tam, a Erek jesteś tu, okej.
As you wish. Yes.
Zobacz do skrzyni. Pewnie nic tam nie będzie, no ale... Zobaczyć trzeba zawsze. Już, szybciej, szybciej. Faster, better, harder, stronger.
Your workers are paying their taxes.
No, tysiąc jednostek gliny, hura. Cieszmy się.
Be brave. Victory will be ours.
Szczególnie, że mam tylko cztery i pół tysiąca.
Just look at the amount of troops Clay Court is sending out. You really have to hurry.
No ale co zrobię? Mam siedem ka i muszę czekać. Ja wiem, że to jest niefajne, że oni mają bardzo duże ilości wojska, których nie są w stanie powstrzymać ci z Barmesji, mają jeden oddział. No ale co ja zrobię? No, hmm.
We will take care of that.
Może nie wszyscy,
Your wish is my command.
ale ty będziesz grupa druga.
Yes.
Leć tu szybko.
Yes.
Mam nadzieję, że mi tu serio, gdzie to było tutaj chyba. Mhm.
Fine.
Mam nadzieję, że będzie tu jakiś taki kamieniołom czy coś.
Well, we'll be seeing some nice fireworks.
O. No, mam nadzieję. Tutaj jest jeszcze... O, ho, ho. No nawet nie zwróciłem uwagi i to mimo, że w sumie, jeśli ta misja jest jednak na czas, to mogłem ją sobie w ten sposób przegrać. Co będzie bardzo nieprzyjemne. No i tak mega bardzo nieprzyjemne, bo nie mam save'ów tak z połowy, więc jeśli coś zepsułem, to będzie trzeba powtarzać misję.
With pleasure.
Całą. Od początku. Do końca.
Sure.
Haha.
All right.
No sobie pobudujemy jeszcze to, co mi niepotrzebne w sumie. No właśnie, właśnie tak myślałem.
Consider it done.
Kurcze pieczone.
If you think so.
Ech, dawaj, szybko.
All right.
Ruchy, ruchy, ruchy.
It's payday. You need more wood.
Gdzie to jest?
You need more wood. You have to fell more trees first.
Gdzie to jest? Znowu się zgubiłem we własnej bazie, no po prostu.
Consider it done.
Pyk, buduj, już. Będziecie łazić głodni, trudno.
Yes, yes. That could get a little loud.
No co ty nie powiesz? Tu jest żelazo, którego nam nie potrzeba w sumie. Tutaj nie ma już nigdzie, serio tego? No trudno. Tutaj będzie trzeba też wysłać... Nie no, ci są za daleko, nie ma opcji nawet, żeby ich stamtąd wysłać.
Isn't it wonderful here?
O, skąd by tutaj można jeszcze...
<laughs> And then we humbugged the old geezer, and he... <laughs> Oops. <clears throat> Hello, boss.
Uhuhuhuhu.
I am done here. Can I finish for today?
Mm, kopalnia, lecicie.
All right.
Już.
All right.
Na szybkości. Jest tak mega na szybkości. Wszyscy tu.
We will take care of that.
Trzeba będzie robić chyba jako tarczę.
Your wish is my command.
As you command.
Tu staniemy w bramie.
Yes!
Pchajcie się. A, hmm, dwa wejścia. Genius. O, a tu mają takie fajne w ogóle. Dobra, dobra, nic, nic z tego nie było. Już mi po prostu... No w sumie to w tym momencie nie mam o czym tutaj mówić, bo musimy czekać. Ja, żeby nie było to nudne, wam to umilam moim wspaniałym gadaniem, ale to nie jest chyba wystarczająco.
I did as you desired.
Hmm. Co ja?
Ready, master. A treasurer starts His job in the bank. Your workers are paying their taxes.
Wszystko poupgrade'ujemy. Bank mamy super. O, wybudowałem im dwa razy to, bosko. Wszystko poupgrade'ujemy.
You need more wood.
Uuu, znowu się drewno kończy, no dziwne.
All right. All right.
Szybko. Mm, średni kamieniołom, fajnie. Mały kamieniołom, nie fajnie.
A nice place to go about your daily job.
Nie ty.
Yes, yes.
The building has been upgraded.
O. Na tyle nie mam. Ale jeszcze tylko w sumie dwa tysiące kamienia, więc nie jest tak źle.
It's starting to rain. Upgrade finished.
No dawaj, dawaj.
Upgrade finished.
I upgrade. No w sumie ci niedługo też zaczną pracę, więc nie będzie aż tak źle.
All done.
O, dwóch już.
Ah, I could really do with a bed in a residential house now.
No. W sumie to ci się nie dziwię.
Some of your settlers do not have a place to sleep. All of your farms are occupied, but some settlers don't have anything to eat.
No to trudno. Będą głodować, haha, śmieszne.
Upgrade done.
Dobra, w sumie nie będę was zanudzał, więc ten kawałek też wytnę do momentu, kiedy uzbieramy te dziesięć tysięcy, oddamy im, pewnie będzie jeszcze jakiś filmik, ewentualnie jak ci zaatakują stąd. Dobra, no to ciach. I wracamy. Mamy już dziesięć tysięcy kamienia, więc nie tutaj, handel, tak.
The Cathedral of Barmecia had been finished. The new legitimate ruler could now be crowned in a celebratory ceremony.
Jakaś sugestia, skoro stoi przed nią Dario?
And what a surprise it was when Dario was recommended for this office. Now Barmecia wasn't only a mere ally, they were offering him the town governance. They were extremely grateful for the solving of all their problems. The marketplaces had been rebuilt, and trade was flourishing as before. But before they would continue their journey north to the country of the barbarians, they would first have to get across the stone quarries.
Mamy pielgrzyma. Wysadzi wszystko.
An area which Pilgrim, the new friend and companion of the Fellowship, knew very well indeed.
No właśnie. I koniec misji, więc przechodzimy do ekranu końcowego. La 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 la.
No i to by było na tyle. Ja jestem GromQ, a to był kolejny odcinek z serii Zagrajmy w The Settlers Dziedzictwo Królów. Trzymajcie się, cześć! Zniszczę im tę katedrę. <laughs>